No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dawno nie było filmiku. Postanowiłem wam nazwa- nagrać tutaj e, co się dzieje u mnie w ogródku i troszkę pokazać też, co się dzieje w szklarni. Więc tak, tutaj mamy, mam kilka e, do sprzedania e, museli lasiokarpy. Tutaj mam e, kordyliny zielone, jak widzicie wsadzone są w duże doniczki, je zostawiam sobie, dlatego są w dużych doniczkach. Jak widzicie, e, co duża doniczka robi, tak? Roślina od razu rośnie szybciej. Tutaj mam mm, kilka palm. Tutaj są e, czerwone kordyliny Red Star. Tutaj jest e, Dragon Fruit. On kupę czasu stał, w ogóle nie rosnął. Tutaj mu zrobiłem nowy stelaż. No i po przesadzeniu do nowej doniczki, do nowej ziemi ruszył ładnie. Tutaj jakieś maurelaski, mniejsze takie. Tutaj mam cytrusy. Tutaj jak widzicie to jest ta e, pomarańcza trójlistkowa. Tam mam jakąś mandarynkę. Tutaj jest kalamondyna, która cały czas kwitnie. E, pełno owoców ma. Mm, tutaj mamy mm, cytrynę skierniewicką. Tam jest kalamondyna variegata. I tam są cytrynki, które były ratowane. O, jak widzicie, to jest ta, którą ostatnio przywiozłem z marketu, co był sam praktycznie pinek. Jak widzicie, już liście pięknie puściła. Tutaj kolejna cytrynka, nawet chyba jakiś owocek jest, o. No i tutaj są pałczychy i dziwidła. Tam mam cykasika. Cykas ładnie w tym roku puścił kilka świeżych liści. Tutaj melia azedrach od bociana. Zobaczcie, jakie to już duże drzewka. Tu mi zostało jeszcze kilka maurylasów też do sprzedania. Tu mam kilka kordylin, też takich e, do pozbycia się. Tu mamy trawkę. Trawka to jest e, bodajże miskant żyrafa. Tutaj mamy figusie. O, pokażę Wam tą jedną figusię rarytaska. Zobaczcie, jakie ma piękne figi. Nie wiem, czy to mi wyostrzy. Kurczę, pod słońce się ciężko nagrywa. Może podejdę z drugiej strony. Tu jeszcze Wam pokażę po drodze od Piotra szafirowa burza. Jak pięknie kwitnie. Ukorzeniła się. I tu podejdziemy do tej. O, zobaczcie, jakie śliczne owoce ma ta figa. To jest figa panache.
No i tutaj mam pozostałe figi. Już e, sporo z nich zostało zjedzone. Teraz tutaj właśnie rośnie drugi rzut, ten e, wiosenny. Tutaj mam eukomisa, Eukomis bicolor od Piotra, też bardzo ładnie e, kwitnie. No i idziemy do szklarni po drodze. O, pomocnik uśmiecha się. Jak widzicie, flowersiki też ładnie rosną. E, tutaj dziwaczki. Dziwaczki, powiem Wam, w tym roku zaskoczyły mnie, bo to są dziwaczki, które w zeszłym roku były wysiane z nasion od koleżanki Mardar i, i korzenie przechowywałem tak jak dalie. No i w tym roku już mają z metr dwadzieścia. Nawet są wielkości tych największych dali. Tutaj mamy dalię, tam z tyłu rącznik. Rącznik w tym roku wolniej dużo rośnie. Tutaj mamy pepinko. Zobaczcie, jakie już są owocki. Nie są jakieś mega duże, ale jest ich, powiem Wam, ogrom. Ogrom tych owoców jest. Gdzie bym nie spojrzał, są owoce. Wszędzie pepino. Także będzie niezła wyżerka. Dalie. Jedne ładniejsze od drugich. O, tu wejdziemy, Wam pokażę. Tą jedną bardzo ładną. O, zobaczcie. Taki ma ładny jeszcze tu czerwony akcent. Bardzo ładne. Tutaj jaka śliczna. Dobra, idziemy. Idziemy do szklarni. Idziemy do szklarni. Szklarni. Tutaj mam kilka ogórków sadzone, ale to może od tej strony zaczniemy. E, tarcza perska bardzo ładnie e, wygląda. Tutaj, słuchajcie, z nasionek mam wysiane e, lantanę. Zobaczymy, czy ona da radę. Mam nadzieję, że urośnie i może nawet jeszcze zakwitnie. Tutaj mam troszkę e, juki, jukę rigida, tutaj jukę rostrata. E, tutaj e, alokazja puber miała być, ale się okazało, że tutaj po rozmowie właśnie z, z Maćkiem okazało się, że to jest Xanthosoma sagittifolium, czyli zielona. Zobaczcie, jak przypaliło. Wczoraj był tak gorąco. Nie było mnie w domu cały dzień i otwarta była tylko z jednej strony. Szklarnia nie była na przelot otwarta. No i przypa- przypaliło mi tą mojito. Mam nadzieję, że się szybko zregeneruje.
No i dochodzimy do bananków. Tutaj Musa Florida. Nie wytrzymałem, wsadziłem w grunt. No bo w domu mi się wydaje, że się trochę męczył, takie przypalenia się porobiły na oknie. No a tutaj widać, no już jest chyba trzeci czy czwarty dzień w szklarni. No i ma się całkiem nieźle. Tutaj jest e, zebrinka. Wysadziłem ją z dworu, bo na dworze powiem wam, że ona rosła bardzo powolutku. Rzekłbym, że kiepsko, mi się wydaje, że trochę za zimno dla niej było. A tutaj to już jest pierwszy liściorek wypuszczony w szklarni. Tutaj też ciśnie, a tutaj mam jedną oddzieloną sadzonkę, dlatego ona tak mizernie wygląda. Oddzieliłem ją i po prostu przy wykopywaniu posadziłem obok. Tutaj mamy pieprz czarny. No i, i słuchajcie, piękne moje piękności, czyli Musa acuminata Siam Ruby. Zobaczcie, jakie one mają kolory, naprawdę kosmos jest. Przepiękne są te banany. Tutaj mam jednego, no i tu jest drugi z odrościkiem. Ale wygląd mają naprawdę kozacki. Zwłaszcza te limonkowe przebarwienia. Naprawdę wyglądają super. Tutaj mamy welutinki. Welutinki w tym roku zostały w szklarni, ponieważ w zeszłym roku bardzo kiepsko mi na dworze rosły. Jak widzicie, szklarnia im służy, dużo lepiej tutaj e, się mają. Tutaj mamy e, Xanthosoma e, Limezinger. Ona coś w doniczce kiepsko mi rosła, ale przesadziłem ją właśnie w grunt i zaczęła e, ładnie rosnąć. E, tutaj mamy, pewnie poznajecie, taką księżniczkę, to się nazywa Faraon Mask. O, zobaczcie, ma świeże dwa liściorki, to są przyrosty u mnie. No i tutaj mamy zwykłego e, Cavendisha, czyli Musa acuminata Cavendish, czyli zwykły dwarf. Tutaj zobaczcie, co się stało e, z papirusem. Papirus nilowy, który stał u mnie w domu, był nawet nie jedna czwarta tego, przyszedł do szklarni i zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie do mojego palucha w porównaniu, jakie zaczął mega kłącza puszczać. Oczywiście on tutaj sobie pije wodę. Widzicie, stoi w wodzie w wiaderku i w ziemię został wsadzony.
Także naprawdę rozrósł się mega, mega. On tu już ma no z metr pięćdziesiąt to spokojnie. Zresztą zobaczcie w porównaniu do ręki, jakie ma wielkie te e, bicze popuszczane. Tutaj mamy mm, Musa acuminata Red Ducka. To są w zeszłym tygodniu dwie oddzielone sadzonki. No i tu jest taka już dobrze ukorzeniona, która już sobie rośnie tu w doniczce ze dwa miesiące dobre. A musiałem jej obciąć liście, bo śpieszyłem się i polałem zimną wodą po liściach i na drugi dzień się okazało, że są przypalone. Tutaj mamy Gros Michela. Gros Michel, który w donicy też rósł bardzo kiepsko od momentu, od kiedy został wsadzony do gruntu, to jak widzicie piękne, duże liściory. No będę go musiał wykopać, no ale myślę, że da radę. Tutaj jest to, co zostało z mojej papai. Słuchajcie, po zimie, nie wiem, czy to nią wyostrzy, po zimie koleżanka mi zgniła. Któregoś pięknego dnia się przechyliła i się okazało, że korzeń ugnity. Więc obciąłem i wsadziłem ją do gruntu. No i ciekaw jestem, czy coś z tego będzie, czy nie. Zobaczymy. Tutaj jest Musa acuminata Super Dwarf. To są te akuminaty, które u mnie w domu rosły zimą. Myślałem, że kwitną, ale niestety nie. To były zablokowane liście. I to jest właśnie tamten najmniejszy osobnik, który myślałem, że zakwitnie. Ale w szklarni widzę, że się rozpędzają powoli. Tutaj mam też przypaloną przez słońce itinerans oddzieloną sadzoneczkę, ale ona jest do poobcinania te listki i myślę, że powoli, powoli da radę. Tutaj kolejny super dwarf. No i tu mam takie, takie mieszanki. Tu mam e, Le Conchetti, jedną sadzoneczkę, drugą. Hmm, tutaj mam Sikkimensis Red Tiger, który z tych cech Red Tigera za dużo nie ma, bo powiem wam, że nie wiem czemu. Bardzo mało ma tych e, przebarwień takich czerwonych. Bardzo mało. No i tutaj mamy e, Yucatan Princess. Powiem wam, że tutaj w szklarni jak jest, to bardzo przytyła. Tutaj mamy e, gujawę truskawkową. To jest też mój nabytek z zeszłego roku. Testuję, jak to rośnie. No na razie ma się całkiem, całkiem nieźle. E, tutaj mamy wawrzyn, czyli liść laurowy. No i opuncja indyjska. Zobaczcie, jaką, jaką puściła liściora wielkiego. Dużo większy jest niż moja ręka. No i tutaj, jak mówiłem, Kilka mam pitai, które się ukorzeniają z tej, yy, którą obciąłem. No i ogóreczki, jakiś tam pomidor. No i to tyle z mojej strony. Zakończymy tym ślicznym siamem. Trzymajcie się. Na razie, cześć i dajcie znać, co tam u Was słychać, jak tam rosną roślinki.